Pierwszy milion można zarobić, inwestując w akcje na giełdzie.
Jest to sprawa dość trudna. Przede wszystkim trzeba na początku, jeśli chce się inwestować, mieć pieniądze, tak? Założyć swój własny biznes.
Nie mam pomysłu, jakbym to zrobiła. Ciężko by było na pewno, teraz dużo się mówi o tym, że wygrywają, czy w jakichś takich różnych grach typu lotto, ale myślę, że trzeba na to zapracować, że to nie jest, że to nie tak łatwo wygrać.
Moim zdaniem sposób na zarobienie pierwszego miliona to być przedsiębiorczym, nie poddawać się i oszczędzać.
Mieć dobrą pracę, żeby zyski były z tego, co robisz i przede wszystkim, żeby się tą pracą nie męczył.
Zarobić pierwszy milion. Po prostu trzeba się starać, trzeba włożyć dużo pracy w swój sukces, ale później wyjdzie na to, że się opłaca.
Najważniejsza jest ciężka praca, systematyczność i wiara w to, że może się udać wszystko, nawet jeśli warunki nie sprzyjają. Można naprawdę dużo osiągnąć, jeśli się tylko wierzy w siebie.
Znaleźć bardzo dobrą, płatną pracę, odłożyć w banku na oprocentowane konto.
Można na przykład inwestować i odkładać swoje oszczędności na lokaty.
Przede wszystkim należy skończyć szkołę, następnie wybrać pracę, która nas satysfakcjonuje, wiążącą z tą szkołą i pieniądze, które zarobimy w pracy, oddać na lokaty.
Myślę, że po studiach pójdę do pracy, no i będę pracować jako sędzia.
Ja bym, jakbym zarobiła pierwszy milion, otworzyłabym szkołę muzyczną, bo to jest moja pasja.
Normalnie pójść do pracy i jakiś procent z tego odkładać do banku na konto oszczędnościowe.
Żeby zarobić pierwszy milion, najlepiej oszczędzać od najmłodszych lat i zdać dobre studia, żeby mieć dobrze płatną pracę.
Brałabym udział w różnych konkursach i wygrane pieniądze oszczędzałabym.
Pierwszy milion można zarobić, kiedy dobrze się pracuje, być przedsiębiorczym i oszczędzać wszystkie swoje pieniądze.
Żeby zarobić pierwszy milion, trzeba być sprytnym, kreatywnym, pomysłowym i pracowitym. I mieć pomysł na biznes.